Siema, tu Quacha, a ze mną jest duch i inne osoby.
Cześć.
Nie.
No ja, moje strzałki!
Nie. <laughs>
Ja! To twoja...
Fail roku. O, dziękuję.
Ale moje strzałki, w ogóle ten świat mi jakiś tutaj...
Dala, ja cię mówię.
Mam jakąś tu czarny kwadrat. Aj, misiek. Jaki jest to przeleciał? A, przepraszam, a ta twoja linia...
A ja!
Misiek, to twoja linia dotyka tego zielonego.
Co?
Miśka linia ta pomarańczowa dotyka tego zielonego.
Weszłem w dżele, rozumiecie? Weszłem w dżele.
A!
A, no jak?
Wow, całą grę mi ścięło.
Przegrał z kobietą.
Dobra.
Wow, to jest pierwsza. Nie rozumiem.
Dżele w kanapkę, dżele w kanapkę.
Ale która?
Biorę tą stronę.
Odwrócone sterowanie, jestem nubem.
Wow, nie wyrobiłem po prostu.
Troll! Jestem nubem w tą grę, ale co ja zrobiłem? To sraka, zobacz, czerwoną srakę zrobiłem.
Mieliście dżele w kanapkę, a nie wzięliście jej.
Dala, jesteś beznadziejna.
Nie, ona sama umie.
Bo nie było jak.
Ja myślałem, że dżele już padła, ale nie, to misiek.
A!
Lag, ej, lag.
Jestem ostatni, nubem jestem.
Wow, znowu. Wow.
Wy też macie czarny obraz?
No.
Wow, wszyscy mają, bo musieli się synchronizować, żeby gra zaczęła się.
Komputer, kurde, powiedz... Dobra.
Jest! Widzisz?
Trzeba było walnąć komputer.
Dżele.
Proste.
Co trzeba zrobić, <laughs> żeby serwer na achting die kurve działał? Walnąć w komputer.
<laughs>
Troll, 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 troll.
A, przez ścianę. Patrz.
Nie!
Wow!
Nie!
Ja!
Nie!
Jestem wspaniały.
Trzy rundy. No weź, Dżele już wygrała 3 rundy pod rząd.
Jak ona wygrywa? Ona jest taka, kurde,
Bo ona
No to...
taki cicha mysz, a potem normalnie Stephen Hawking w tą grę.
wyłączyła mikro specjalnie, żeby ze mnie... Nie żyjesz!
Wow.
Ty no, wy macie wziąć Dżela i nie bierzecie. <laughs> Chcesz sam.
Jakoś ja idę na dżele, ale samemu nie dam rady.
No ja!
To mów, kiedy idziesz.
Czas, kto idzie na dżele?
Wow, od razu na początku idę na nią, no to się kapnij chociaż.
To mów. Boże, przecież to je noob.
Jak?
A to już nie ma jak tam się zmieni.
Jeżeli to przejdzie, to...
Nie no. Jeśli by jakoś z tego wyszła normalnie, szacun by był.
Nie, zbyt chujowa.
Ale nie, nie masz szacunu, bo nie wyszłaś.
Jest, jestem równo.
<laughs> No na dżele, no.
Boże, daj mi punkt. Tak, Bóg mi dał punkt.
<laughs>
A ona włączyła mikro, albo wyszła z rozmowy.
Duch ci podał.
A mikro włączyła. No włącz mikro, nie wstydź się, to tylko...
A wyszła z gry.
Ona...
No lol. No to wejdź w grę, wejdź w grę, wejdź w grę.
Mistrz nie lubi YouTube'a. Da, nie! Jaki?
Głośniej, głośniej.
Sorry.
One.
Ja mam mikrofon na maksa, wszystko na maksa.
Fajnie, gramy trójka.
Ja jestem głośny człowiek.
Co?
Ja jestem głośny człowiek.
Tak, brawo, brawo, brawo. Robimy ślimaka, robimy ślimaka.
Dobra, no to idziemy tak w kółeczko.
Fajnie jakby była gumka. <laughs> Trochę tak trudno. <laughs> Największy ślimak.
To jakiś retardowany ślimak.
Dwukolorowy. To wygląda jak jakaś błona dziecka.
<laughs> On się źle urodził.
Ale dziecko znikło. Bo...
<laughs> Wystrałeś dziecko, misie.
I musisz mi dać speeda fajnie.
Trzaki. No już po ślimaku.
Dzięki.
Nie zrobisz ślimaka, jesteś zbyt chujowy.
Zrobiłem buta, widzisz? Jaki oryginalny but.
No kurde, Francja. Francja, elegancja.
Wow, jestem w kropce.
On też.
<laughs> A, jaka dwuznaczność, co nie?
No jaki?
Dla mnie to jakieś dziwne głośniki wyszły.
Co? Nie, bo ja mam takie bo mam laptopa dlatego. No ja, kurde. Nawet nie wiedziałem, że coś tam. I rzecz. I coś piszę i mi nie wychodzi. Widzę tak, mam tu taką...
Nie, nie, jest. Ty misiek, ty idiota jeden. Masz mniejsze pole.
Wow, ale mam dziury.
No masz, na pewno.
On ma trzy w tym przypadku.
No kurw! Te.
Mam słuchawki. W odróżnieniu.
A ja mieć też słuchawki i nawet mikrofon.
Ja mam mikrofon w laptopie.
Mhm. Wykręciłem i zginąłem. Jestem świetny.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, wyjdę z tego, wyjdę.
To ci da wiele.
Wow, to jest tak...
Nie!
Jesteś ciotą.
A. Kto to mówi, kto padł na
Ja!
And glory.
początek?
Been tonight.
Angela sobie będzie słuchać przez całą grę, o czym my gadamy.
Wow, ono w ogóle w konfie jest?
Jest.
Fail! Nie no, tutaj Snamior jest normalnie najlepszy. Po prostu on dominuje.
In the world.
Best in the world.
Co ty ludzie są chyba z trzy razy lepsi też ode mnie.
Ja się...
A!
Tu się zlagowało, przeleciałeś przez to, na moim kompie tak przeleciałeś przez to i cię cofnął jakoś w bok.
<laughs>
<laughs> To tak czasami jest, jak się ma taki komputer słaby. Co nie?
Wow, to jest kanapka, co? To jest coś.
Nie, to nie kanapka. Ty przeżyłeś. To kanapka dla mnie.
Kurwo! Nie miałem co zrobić.
O, bo nie masz co robić zawsze. Dobra, następny gramy trójkę, jak ktoś tutaj nie chce grać i się nawet nie odzywa. A gdzie ja jestem?
Tak, i darmowy kill.
I wcale nie mówić to.
Zapatrzyłem się na Skype'a.
Polish hand.
<laughs>
Zapatrzyłem się na Skype'a, bo mi się nie udało czegoś zrobić. No żebym to mi się udało, to to.
Ty bliżej, bo... Leć tam, leć, leć, leć. Skręcaj. No. Jak najbliżej krawędzi. Bo będzie trudno ci wyrobić.
Pułapka.
No, no, no.
Oś, kurde!
Odwrót?
Wow, to ja jestem w kropce.
Ja dedłem.
Ja w jakiej kropce ty jesteś? To on był w kropce. Chociaż ja bym stamtąd wyszedł.
No, ale nie, bo ja się zapatrzyłem na niego. Myślałem, że jakoś trafi w ten murek. No murek, no linię. Kurde, mogłeś darmowego punktu, ale nie.
Co to ma być?
Kanapka.
Ja piłem picie w tej chwili, lol.
Nie, tak, a ja lewą ręką gram.
Wow, to...
<laughs> Lewą ręką grasz?
<laughs>
<laughs> O Boże, jak się dziwnie gra.
Ale nie, ja, bo ja nie, ja, nie, bo
No ja też zagram i co, pobijesz?
Ja.
ja, a ja?
<laughs> A ja. <laughs> Może mi się zawiesił.
Komp ci się zawiesi. A! Zepsuło się coś.
LOL, ja nie wiem, co ja robię.
Nie! Won ode mnie, won!
A ja uratuję któregoś z was. Albo wszystkich.
Troll.
Ta dziura jest ojej.
Yes! Tego, jaki głupi debil! Skończyło mi się akuracik.
Ale! Ja się... O, widzicie to, jak ładnie skoczyłem?
Ale patrz, ja już bym ci dał szybkość.
Jakbyś mi dał szybkość, no to nie wiem, co by się stało.
Troll, troll.
Ale wygrałem.
No kurde no.
Dobra.
Przynajmniej nie jestem ostatni.
Żela, grasz czy nie?
Jestem o jeden punkt wyżej niż osoba, która nie gra.
Osoba, która zginęła.
Napisałbym coś, ale boję się, że coś się stanie.
Osoba, która zginęła.
Dobra, zacznij.
Nothing. It's fine.
Start game.
Ej, ta osoba nas podsłuchuje.
No wiem. O Jezus.
Ja ją rozłączyć.
O.
Nie mówcie, ale nikomu, ale ktoś nas podsłuchuje.
Rozłączyłem. Nie mówcie nikomu, ale ktoś nas podsłuchuje.
Ja to będę Przemek. My tu będziemy... No, nie wiadomo.
Albo nie. Nie mówcie Jerry, że ktoś nas podsłuchuje.
Ty kanapko. No ja to mogłem przejść przez tą dziurę twoją. Kurde, ja.
Ty cio. Wow, zagapiłem się.
Ta, na co?
Na gumkę.
No, gumka tam jest. <laughs>
O kurwo!
Nie będę robił cenzury w tym wideo, nie chce mi się.
Boże. Zaraz muszę odblokować ten Need for Speeda.
Premium.
Hu, hu, hu.
Ja nie wiem, czy my w teamfightach, oni zobacz, jaki nie mają team do teamfightów.
No dzięki mi się, jak dużo miejsca mi dałeś.
Wyjdę, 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 motywacja jest.
Kennen ulti,
<laughs> Trochę się czasami zapatruję, ale nie aż.
Sona ulti, o Boże.
A dziura je moje, ja odpierdol się.
Dupa.
Co ty dałeś?
Wow, co ja chciałem zrobić, nie wiem teraz.
Chciałem kółko zrobić, udałoby mi się, ale się zawahałem, kurde. A Sonior się bawi, dla niego to w ogóle.
Dla mnie to jest praktycznie zabawa sama.
Dla mnie też, ale wiesz no.
To dla mnie ból głowy.
No bierz go w kanapkę następnym razem, misiek.
Co?
Misiek nie umie.
Zrobiłem UFO.
Co znowu ja mam robić?
Kupę.
Chyba cię pierdolło.
Kupę sobie strzelę ja.
<laughs>
Za!
<laughs> Jaki śmiech. Ha, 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 ha.
Łe, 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 łe.
Kupę.
Herbata ci stygnie.
Herbata czysta.
Orgazm.
Nie żyjesz! Nie żyjesz! Nie no, nie będę sobie ukręcać nogi przecież. A ten ma 0 punktów przez cały czas.
Bo jestem nubem.
Jak to wcześniej prawie wygrałeś, prawie.
<laughs>
Prawie, bo jestem nubem. Chwila, chwila.
Prawie, bo byłem pierwszy.
Moje, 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 moje.
<laughs>
Zostaw to rano.
Nie.
Moje, moje, moje.
Won. No i co za...
Jest, jest.
No.
Wow, co ja zrobiłem?
Ale fajnie.
Kręć się.
Wy się tam bijcie, ja tu się bawię.
Kręcić.
Wow, zagapiłem się, byłem w ścianę.
Nie, nie, nie zrobię wam tego. Bawcie się tu sami.
Jeszcze mamy.
Ale ja zrobię. <laughs>
Troll.
Wow, nie wyrobiłem.
Nie!
Tak,
O! Boże, ja zaraz będę ubity.
jak?
Żyrafa, która zginęła.
Żyrafa, fa, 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 fa.
Żyrafa, fafa, która zginęła.
Liczbika, która zginęła. Nie, kurde!
Ciota.
Dobra, ale Sona dostała fraga, nie? To się nie przejmuj.
LOL.
Ja nie lubię przegrywać.
You know, epic fail.
Dziękuję, dziękuję, proszę pana.
Chociaż może jeszcze
Ja się tutaj pobawię.
Everything you do is an epic fail.
A wiesz w jaki magiczny sposób?
So stand at attention and see fucking hell.
Co, mi dasz slowa?
Nie, jestem tu. Cioto.
O kurwo.
Jest! O mój Boże!
Wow! Wow. Myślałem, że
Nie widziałem nic przez ten napis, ale chciałem tam wejść. Dioda.
Idiota.
Dioda.
Idiota.
This is Yoda.
Ała! No co ty, ty trollu?
Boże, weź ten internet jakoś bliżej tego twojego komputera.
Bu! Bu! Bu!
Dobra.
O, jest 100 metrów.
Jaki troll!
O, wow! Myślałem, patrzyłem się na niebieskiego, a byłem pomarańczowym. Jestem świetny.
Jak ty kurde!
Po prostu. <laughs>
Dziwnie się patrzy tak na odwrót na tą grę.
No Boże, cały czas się z niebieskim mylę.
Ty niebieski trollu.
Niebieski trollu.
Mr.
Niebieski oznacza troll.
Trolololo.
Ale tam jest combo.
Ale moje.
O, człowieku!
Pip. Już sam umarłeś, ale spoko.
Ja!
Nie! Nie!
Jaki?
Nie!
Myślę, że tamten zmanewrował jak baus. Normalnie nie boss, normalnie.
Boże.
Like a pass.
No, mega baus!
Nie żyję.
Jezus, gra się zaczęła.
Wow, co wy chcecie zrobić?
Nic.
Ja sobie robię terytorium. Tylko taka pewna osoba, która zginęła, <laughs> mi chciała w tym przeszkodzić. Co, wkurzasz się?
Wow, ma 2 punkty i nic więcej.
Dobrze, dobrze, że nie wkurzasz się jak Johnek, że rozwalasz sobie biurko.
Ja failuję. Jestem słaby.
Czy Dzionek?
Boże.
Z takim nubem jak ja przegrać, to jest normalnie.
Tak wygram.
Duch, coś ty zrobił, jak mogę z nim przegrać?
I tak to wygram.
Naprawdę, człowieku.
I tak to wygram.
Wow, ja teraz nie rozumiem.
3 punkty mam. Halleluja!
Heh, heh, heh.
Wygrasz to, wygrasz to.
Mam nowy pomysł na serię. Quachy failuje w kropeczki. Trollu. Ty trollu większy. Ja nie.
Wow.
Boże, jak można przez taką dziurkę aż nie przejść.
<laughs> Kurw.
Ty przynajmniej masz jakieś powyżej 10 punktów. Pa, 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 ale będzie pieckość.
Rafa, fa, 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 fa.
Jaki kurde mogłeś go zabić? No ja!
Wow, coś zrobiłem.
Nie widać, gdzie zacząłem i gdzie skończyłem. Nikt tego nie wie.
Skończyłeś w kropce.
Dawaj go, dawaj, dawaj. Nie! Wow. Nie. A ja idę za nim. <laughs> To wygląda jak...
Ja jestem biedny.
To wygląda jak...
Wow!
Nie powiem co.
Ile tego nagle
Ej, a ty zamarzysz czat na pewno.
Ale dildo.
Nie dam ci slować się o tym.
Biją pod wieżę.
Boże, sobie jeszcze stał.
Nie!
Ale ile tutaj skilli było?
Wow.
Gdzie skilli? Zero.
Jestem na pierwszym miejscu.
Misiek, ale kurde advance. Normalnie. Jak to da? Plemnik.
<laughs>
Motherfucker.
Giń! Cholera jedna.
Nie.
Jestem na pierwszym ciosem.
Ej, a ty później zamasz czat jakby co.
Wow, słyszę <laughs> dalej, jak grasz.
<laughs> Okej. Ale co?
What?
This is LOL.
This is Lorda!
No, ja mam ponad tutaj z psem.
Mogłem tam...
Kurde! Wow.
Ej, <laughs> mam 5 punktów, aleluja. Tak, macie 10 więcej ode mnie.
Jestem 10.
Nie wiem, może... Ej, może będziesz obserwatorem i będziesz patrzył, jak ja z Miśkiem gram 1 na 1.
Nie, wolę wam przeszkadzać.
No bo ja muszę iść, a 1 na 1 zawsze trwa tak z 10 minut max. No coś w tym stylu.
Praktycznie
Cholero jedna!
Cholera inna.
Ale nie możliwe, że ty miałeś mniejszy zakręt ode mnie.
Boże, ja... Co?
Ty miałeś mniejszy zakręt ode mnie, to ja tego nie rozumiem.
Bo ja jestem... cheaterem. To nie cheater!
Cheater!
Ja!
Boże, jakbym przeżył sekundę dłużej.
2 punkty dostałem, przynajmniej 0 i Misiek 1.
Ja muszę wygrać.
No oczywiście, że wygrasz. Możesz się łudzić.
Ja po tej grze na Lola idę chyba.
Jaki troll!
Boże.
Grubasy.
Gdzieś grubas.
This is grubas.
JJ Grubas.
A nie!
Chuj, dałem ci tą większą połowę, ale dobra.
Skojarzenie. <laughs> Najlepsze skojarzenie z JJ Jokerem.
Kurwa.
Lol.
O chuj mi speeda dałeś.
No, a po chuju w ogóle to robiłeś. Dobra. Wszyscy idziemy w kanapkę, wszyscy.
Wow!
A my gramy w trójkę. Fajnie było, jakby się w szóstkę tak się wzięli w kanapkę.
Ja nie wiem, co ja robię.
<laughs> Tak, w kanapkę go tam bierz, tak. To wygram, bierz go w kanapkę.
No weź się! To nie jest fair.
Nie!
O Boże.
Wow, i znowu mi punkt odejmie, no ja nie...
Nie!
Cztery pogrubienia.
O cholera.
Dobra, to
Dobra, mi się już nie chce.
Dobra, no to kończymy.
wtedy ciebie rozłączam z rozmowy.
Kończymy.
U.
Dobra. To był Snamior, Misiek i Quachy.
Duch, poproszę duch.
Duch, sorry, duch. Lol, do widzenia, było fajnie. See you later.
Oczekujcie odcinek za tydzień.
No, za 4 lata będzie następny odcinek.
No, zobaczycie.
No, może być 5 albo 4, nie wiadomo, no. Later, guys.